Otrzymaliśmy sygnał, że koparka, która kopała, uszkodziła nitkę gazociągu. Po tym sygnale natychmiast żeśmy zarządzili ewakuację mieszkańców najbliżej zamieszkałych tej awarii. Zrobiliśmy to w sposób szybki, podstawiając autobus, który był ogrzewany i miał, ludzie mieli możliwość otrzymać ciepło i dostarczona została herbata. W tej chwili toczy się wyjaśnianie, kto zawinił tej sprawie. Około pół godziny podejrzewam, że będzie założona opaska i zagrożenie będzie usunięte. Po otrzymaniu sygnału zaangażowaliśmy wszystkie możliwe środki do udzielenia pomocy i zabezpieczenia terenu. Brał udział dwie jednostki Straży Pożarnej, funkcjonariusze policji, funkcjonariusze Straży Miejskiej oraz firma, która zajmuje się zabezpieczeniem i ochroną przed niebezpieczeństwem gazowym.